Tysiące osób zgromadziło się w Wielkiej Brytanii podczas weekendu platynowego jubileuszu, aby uczestniczyć w obchodach siedemdziesiątej rocznicy objęcia władzy przez królową Elżbietę. Mało kto spodziewał się chyba, że jedno z nagrań z tego wydarzenia zaprezentuje przelot pojazdu U F O. Wielu obserwatorów z całego świata miało okazję oglądać wyczyny Royal Air Force oraz innych akrobatów lotniczych. To właśnie w trakcie pokazów uważni obserwatorzy zauważyli, że na drugim planie kryje się coś więcej. Dziewięć samolotów zespołu akrobacyjnego przeleciało nad pałacem Buckingham, tworząc za sobą linię czerwonego, białego i niebieskiego dymu, kiedy nagle po przyjrzeniu się niektórzy widzowie zauważyli dziesiąty obiekt, przypominający szybko poruszającą się kulę. Z pewnością nie był to dron, a i trudno uwierzyć, że cywilny pojazd mógłby poruszać się szybciej od wojskowych maszyn. Póki co nie zaproponowano żadnego logicznego wyjaśnienia dla tej obserwacji.